Witam was bardzo serdecznie w nowym Zagrajmy. I zapowiadałem, że po Painkillerze i po Buzzing Cars będzie gra klasyczna. No i jest Super Mario Bros. Właściwie nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale relacjonowanie tego, co się dzieje w takich grach, tłumaczenie takich gier jest chyba najtrudniejszą rzeczą, jaką można robić. Z tego względu, że tak naprawdę mało osób nie wie o istnieniu tych tytułów. Yy, nawet starsze osoby nieobeznane z komputerem kojarzą Mario, wie, mają w podświadomości, kim on jest. Yy, no i to jest jakby... Bo, no, ja, ja, bo, bo już tam moi starsi widzowie, ci wcześniejsi, wiedzą, że ja już kiedyś Super Mario Bros. Nagrałem. Natomiast no, ono miało cztery mm, części, ten let's play miał cztery części i w każdej części przechodziłem po dwa światy. Tutaj y, będę grał na podobnej zasadzie, ale sam let's play będzie miał dziewięć części. I teraz, y, ponieważ grę chcę przejść trzy razy i pierwszy raz chcę przejść tę grę normalnie, wszystkie osiem światów przejdę, yy, bez żadnych skrótów. Yy, za drugim razem przejdę ten tytuł yy, już po przejściu pierwszym, bo pewnie dużo z was się orientuje, że kiedy raz przejdzie się Mario i potem przejdzie się je drugi, podejdzie się drugi raz bezpośrednio po wygraniu, no to przeciwnicy się nam zmieniają, no i to też zmienia rozgrywkę. Natomiast y, trzeci raz przejdę Super Mario Bros. W lewą stronę. Nie no, tak naprawdę to postanowiłem, że zrobię to y, w taki sposób, że y, już nie przytaczając żadnych sucharów, y, będzie to przejście na szybko, czyli będzie to jedna część, w której przechodzę od początku do końca za pośrednictwem y, tych ukrytych y, różnych rur. No, więc to gwoli ścisłości. No i gramy. Gramy, gramy. Mm, tylko teraz tak. Jak się na tym emulatorze skakało? Aha, Z X, okej. Bo ja jestem przyzwyczajony do Nestopii, a niestety na kompie Nestopię, Nestopią, yy, no na Nestopii nie mogę nagrywać. No i tak. Yy, teraz mam dylemat, czy wejść do tej rury tam, czy nie, ale zazwyczaj tego jednak nie robię, z tego względu, że to mam życie i no jest to na pewno lepsza perspektywa. Zastanawiałem się, czy tę grę przejść w wersji S N E S-owej, ale ludzie bardziej znają tę wersję. Yy, grafikę z wersji S N E S-owej ludzie w Polsce bardziej chyba kojarzą z yy, Mario Forever.
Który swoją drogą jest dobrą, dobrym klonem, ale no ma swoje wady. Okej, mamy gwiazdkę, ale nie będziemy tak zapieprzać, ponieważ tutaj mamy parę rzeczy do zebrania. No i pomimo, że nagram dwa światy w jednym let's playu, to zrobię chyba cięcia, bo yy, no przy zbyt długiej grze dźwięk nie jest yy, syn- synchronizowany z obrazem, a tego bym nie chciał. No i pierwszy zamek zajęty. Teraz schodzimy do podziemi i niszczymy kolejne gumby, które nam tutaj łażą. No i ogólnie skumajcie całą koncepcję tej gry. Yy, wiadomo, klasyka mm, gatunku, chociaż Mario jest, z tego co się orientuję, dopiero piątą najbardziej rozpoznawalną postacią i nawet Gordon Freeman z Half-Life yy, no jest od niego troszeczkę ciutek wyżej, co mnie dziwi, bo jednak Gordon ma trochę krótszą historię, jakby nie patrzeć. Mario pojawiło się, znaczy Mario pojawił się o wiele, wiele szybciej. I teraz będzie kwestia zdobycia kolejnego życia. Tylko jak to zrobić? E, znaczy, tu to życie ma takie ten, ma tendencję do przeskakiwania przez ten mur. Okej, kolejni przeciwnicy. Nasze ukochane rośliny, które jednak, no, mimo że są mięsożerne, nie odważą się wyjść, kiedy stoimy na ich rurze. W późniejszych wersjach są też czerwone, przynajmniej w, na, na, na przykład w dosowym Mario tak było, że były czerwone te piranie i, i one i one wychodziły już, nie, nie, nieważne czy staliśmy na tej rurze, czy nie. Okej, idziemy normalnie, nie idziemy górą. No i skaczemy. No i kolejny zamek zdobyty. Okej, teraz będzie runda z takimi, no w sumie kiedyś nazywałem to drzewka, pamiętam. Teraz no wiem, że to są takie wzgórza jakby. Dość dziwnie narysowane, ale no są to jednak wzgórza.
Ach, te złote czasy, kiedy się w to pykało na Pegasusie. No i te czasy, kiedy człowiek nie miał świadomości, z czym walczy. Na przykład to była... Goomba była sową. Eee, czy, czy Goomba jest podobna do sowy w tej grze? Według mnie, no jest podobna do sowy. Eee, I też e, myślę, że pokolenie, które miało Amigę i grało w Giana Sisters, no to jest jakby usprawiedliwione, bo tam um, jednak Giana Sisters było klonem Super Mario Bros. Cicho mi tam. Ach, nie ma to jak mieć psa w pokoju. Mniejsza z tym. No i tak. Yy... No niestety. Nie mam możliwości usunięcia go. Dobra, to źle zabrzmiało. Usunięcia psa z pokoju. Źle to zabrzmiało? Nie, nie chodziło mi o to. O, o czym myślicie? No i tak. Ee, no... Aha, co mówiłem, o Gianie Sisters. No i tam właśnie były sowy, więc no... Te gumby mogły być podobne do sowy, zwłaszcza że te ich, ten ich tułów kiedyś był identyfikowany przeze mnie jako właśnie dziób. No dopiero w późniejszych wersjach one są widoczne, no bardziej, w większych detalach, więc... Okej, mamy Bowsera, z tą różnicą, że nie jest to prawdziwy Bowser. Topór sobie zostawiamy. No i po raz kolejny Toad nas informuje, że księżniczka jest w innym zamku. Właściwie to nie po raz kolejny, to jest pierwszy raz, ale musimy przygotować się psychicznie na kolejne sześć. Okej. Mm, teraz na chwilę zatrzymam grę i nagram, znaczy zrobię restart nagrywania. Dobra. Eee, no i możemy grać dalej. Jeszcze chyba w ogóle nie skoczyłem na te żółwie. Wiem, że to daje więcej punktów, ale jakoś mając strzelanie wolę iść na y, łatwiznę. A ewentualnie tutaj. Czy tu można wejść? Nie, tu nie można wejść. Coś mi się pomyliło. Wiem, że tu jest podobne miejsce, do którego da się wejść. Ale jak widocznie to nie tutaj. Okej. Tego, tej mocy już nie wezmę.
Do tamtej rury chyba dało się wejść, no ale już za późno. Ale mamy, mamy możliwość pójścia do bonusu. Takich bonusów jest kilka, ale jeden, z, no, zwykle kiedy pojawia się taka fasolka, no to mamy bonus, no typowy jak ten, coś tam parę chmur może będzie miało inne ułożenie, będzie noc albo dzień, no i to w sumie jedyne różnice. Ale jest w tej grze też taka fasolka, która nas zaprowadza do ukrytego przejścia i jeśli nie jesteśmy świadomi tego, że ona się tam znajduje, no to możemy, <clears throat> a raczej musimy już się kierować na skróty, gdyż nie ma opcji wyjścia stamtąd. I to jest w czwartym świecie w drugiej rundzie, dobrze pamiętam. Okej. Nie, bo niech nie będzie łatwo, wskakujemy na trampolinę. Grunt to jest to, żeby w drugiej rundzie tego świata mieć strzelanie. Ile to rzeczy rozwiązuje, zwłaszcza że będziemy w wodzie. No, jesteśmy w wodzie. Kiedyś kolega chciał mi ściemnić, że stąd można wyjść. Otóż nie, nie można wyjść. No dobra, na razie mamy same bloopery, które tam... Okej, pojawiły się, pojawili się inni przeciwnicy, no ale rzecz jasna bloopery były takim utrapieniem. Jak się nie miało strzelania, to trzeba było dyskretnie jakoś tak przejść i je wyprzedzić, żeby nie zrobiły krzywdy naszemu hydraulikowi. Zastanawia mnie też yy, taka rzecz yy, w kwestii tego, no bo każdy projekt, czy to chodzi o jakiś serial, czy jakiś film, czy, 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 czy właśnie o grę, no każdy projekt musi mieć swój opis i jest prezentowany y, ludziom, mm, którzy się tym zajmują. No i chciałbym zobaczyć reakcję ludzi, którzy po raz pierwszy w życiu usłyszeli, że głównym bohaterem jest hydraulik strzelający ogniem w krainie muchomorów, który i jeszcze do tego ratuje księżniczki, walczy ze smokami, no i żółwiami. Pomysł zwariowany, no ale podejrzewam, że po przedstawieniu całej koncepcji gry, znaczy tego szkieletu rozgrywki, no to wszelkie wątpliwości się rozwiały.
Okej, tutaj tej rundy nigdy nie lubiłem. Tu naprawdę bardzo łatwo jest dostać tą rybą po oczach. Ryb, rybą, która ma skrzydła, warto dodać. Tu, te, tu też tak tego nie widać, ale już właśnie w nowszych wersjach widać, że te ryby mają skrzydła. I one się bo, na, nazywają chyba cheep-cheepy, czy coś w tym stylu. Taką mają nazwę. Ale jeśli już naprawdę uważacie, że w Mario są sowy, no to zagrajcie w Super Mario Land. Tam sowy, znaczy Super Mario Land dwa, przepraszam. Tam sowy są na stówę, z tym, że się z nimi nie walczy i występują w jednej rundzie. Poza nimi w Mario chyba sowa nigdy nie wystąpiła. No, ale nie grałem we wszystkie gry z Mario. Jest ich stanowczo za dużo, żebym mógł sobie na to pozwolić. No poza tym tam kwestia konsol, których nie posiadam. Tych nowych konsol. No i już mamy pierwsze płomienie ze strony fałszywego Bau-, ba-, Bowsera. Ech. A, tylko cztery razy musiałem w niego uderzyć. Okej, po raz kolejny ratujemy Toada. No i co? I to właściwie będzie koniec naszego dzisiejszego odcinka. Dlatego ja się z wami żegnam i zapraszam do następnego Let's Playa.